Witajcie w nowym wyzwaniu Duża, średnia i mała porcja. Dziewczyny mogą dostać i pyszne, i paskudne jedzenie, ale będą musiały zjeść wszystko do końca. Zobaczmy, jak sobie z tym poradzą. To co, zaczynamy?
Oh no!
Britney ma mały, słodki torcik Pikachu. Ale fajnie. Monika dostała tort średniej wielkości. Na pewno nigdy wcześniej nie jadła całego tortu sama. Najwięcej szczęścia ma Nicole. Ma ogromny tort. Jakim cudem zje go sama? Chcę być pierwsza. Mam taki mały tort. Szybko sobie z nim poradzę. Jest taki słodki. Próbujemy? Jakie pyszne. Dziewczyny, tort jest bardzo dobry. Ojej, widziałyście to? Wybaczcie, nie mogłam się oprzeć. Monika, teraz ty.
Hmm.
Tak, ale od czego zacząć? Dobra, spróbuję kremu. Nabiorę sobie na palec. Weźmiemy trochę kremu z wierzchu. Pachnie tak pysznie. Tak, Britney, już zjadłaś swój. Jaki pyszny. O, Monika postanowiła rozciągnąć przyjemność i jeść tort bardzo powoli. Lepiej się pospiesz, bo dziewczynom nie chce się tyle czekać.
Hmm.
Nicole już się niecierpliwi. No dobrze, będę jadła z 4 palców na raz. Tak lepiej. No nie, nie mogę się już doczekać. Monika, jedz szybciej ten tort. No dalej. Chcę już zjeść swój. O rany, Nicole, co ty zrobiłaś? O rety, mam całą twarz w kremie. Coś ty zrobiła i z czego się śmiejecie? A, mam twarz Pikachu. Dobra, zaraz to wszystko zjem. Ale dobre. Dojem swój tort rękami. Tak, jeszcze kawałek. Teraz moja kolej. Zaczynam. Mam pomysł. Ukradniemy u Nicole trochę tego ogromnego tortu. Nawet tego nie zauważy. Britney, wątpię, czy to dobry pomysł. Nicole tak bardzo chce zjeść swój tort, że nie chce się z nikim dzielić. Oczywiście, tak długo czekałam na swoją kolej. Chcę zjeść cały tort sama. Ej, zabieraj łapy.
Hmm.
Tak, mam pomysł. Zaraz podniosę tort i ugryzę. O rety, jaki on ciężki. O nie! Upadłam. Ojej. Nicole, wszystko okej? Wow, jesteś cała w torcie. Jak to się stało? Prawie nic nie zjadłaś. To nic, i tak go zjem.
Ale mała porcja makaronu. Nicole, jeden kęs i już. Britney dostała średnie opakowanie ostrego makaronu. To już całkiem porządna porcja. Ale największego pecha miała Monika. Ma ogromną porcję bardzo ostrego makaronu. Dobra, zaczynamy. Nie martwcie się, będę pierwsza. Mam tak mało, że chcę to jak najszybciej zjeść i przeżyć tę pikantność. Porcja jest tak mała, że może i niczego nie poczuję. O nie! Jednak czuję! O nie, jeśli Nicole tak reaguje na małą porcję, to co się stanie z Britney i Moniką? Dziewczyny, boicie się. Teraz kolej na Britney. Może coś wymyślisz? Tak, użyję wentylatora. Ochłodzi mnie, gdy będę jeść ten mega ostry makaron. Spróbujmy. Bierzemy pałeczki i jemy. Póki co wszystko okej. Wow, to dla niej nie za ostre. Nie mogę przestać, to takie pyszne. Wow, Britney, i nie jest za ostre? Ojej, twoja twarz zrobiła się czerwona. To chyba niedobrze. Szybko włącz wentylator. O, działa. Twój lifehack działa. Ale już wyłącz, póki cię nie zdmuchnął. Dobrze! Uff, dobrze, że zdążyłam. Ale teraz muszę coś zrobić z fryzurą. Tak lepiej. Dziewczyny, dałam radę. Teraz Monika. No dalej, jedz swój ostry makaron. Powodzenia! No dobra, wiedziałam, że w końcu przyjdzie moja kolej. Co by tu wymyślić? Jest taki ostry. Nie chcę tego jeść. O nie, musisz to zjeść. Takie mamy wyzwanie. Spróbuj, no dalej. Ale ja się tak boję. To jest takie ostre. Dasz radę, dasz radę, do przodu. Dobra, dziewczyny, dam radę. Jeszcze trochę i jeszcze odrobinka. Muszę dać radę. Wasze wsparcie daje mi siły. Ale w ustach tak mnie pali. Co mam zrobić? Oj, chyba mamy problem. Dziewczyny, trochę wam się dostało. Ups, przepraszam dziewczyny, ale to wszystko przez makaron. Nie chciałam was osmalić. Jesteśmy całe w sadzy. O co chodzi, Monika? O rany, jaka mała buteleczka galaretki o smaku huby-buby. Jest taka malutka. Trzeba ją oglądać przez lupę. Nicole ma coś większego. Średnią butelkę. Tak lepiej. To porządna porcja. Ale Britney ma ogromną butelkę. Jak ona to wszystko zje? Pierwsza zaczyna Monika.
Dobra, spróbujmy. Moja porcja jest taka mała. Pachnie bardzo smacznie. Wyciskamy. Wow, super! Jaka pyszna! Spróbujmy nadmuchać balona. Jak fajnie! Patrzcie, jaki uroczy mały balonik. Ale super! Jakie to dobre! Tak? Teraz kolej Nicole. No dalej, próbuj. Ała! Nicole, możesz uważać? Ups, przepraszam, to niespecjalnie. Spróbujmy galaretki. Jak fajnie się rozciąga. Nicole, wszyscy ci teraz zazdroszczą. Szybciej jedz swoją galaretkę, zanim nikt ci jej nie zabrał. Wow! Naprawdę możesz zjeść całą butelkę w kilka sekund. Niezłe tempo. Nadmuchamy balona. Jaki uroczy różowy balonik. Fajnie. Można się nim pobawić. Bawić się takim balonem, oby tylko nie pękł. O, mam pomysł. Przebijemy go. O tak, moją ostrą agrafką. Bach, bach, bach. Coś ty zrobiła. Mam teraz całe ręce w gumie. To był zabawny prank, ale dziewczynom chyba się nie spodobał. Dobra, teraz kolej na Britney. Nie mogę się doczekać. Wyciskamy. Zaraz, butelka jest tak ogromna, że galaretka się nie wyciska. Tak nie da rady. Co się śmiejecie? Wpadłam na pewien pomysł. Już wiem. Odwrócę butelkę. Tak to co innego. A teraz uderzamy w butelkę. Udało się. Tak. Galaretka wylewa się z butelki. Jak dużo galaretki. Rozlewa się po całym stole. Britney zdecydowała, że trzeba wycisnąć każdą kroplę. Wow! Nawet głowa już poszła w ruch. Dziewczyny, trzeba zatrzymać Britney, bo to się źle skończy. Britney, przestań, już wystarczy. Spróbuj. Macie rację. I kręci mi się w głowie. Butelki już nie potrzebujemy. Próbujemy galaretki. Wow, jakie to pyszne! Bardzo mi smakuje. Jest rewelacyjna. Och, czekajcie, przykleiłam się. Dziewczyny, pomóżcie mi! Dziewczyny, musimy pomóc Britney. Britney, spróbuj użyć rąk. Teraz i ręce się przykleiły. Britney, wszystko ok? Oderwałaś stół, ale zostało tu trochę galaretki. Można ją zjeść. Tym razem dostałyście Maltesers. Britney ma tak mało. Porcja dla lalek. A ile dostała Monika? Wow, całe wiaderko. To dużo. Chociaż czekajcie, Nicole ma gigantyczną porcję. To dopiero dużo.
A Britney to loser. Zaczynaj pierwsza. Niech będzie, zacznę. Mam malutką porcję, ale i tak będzie pyszna. Jeszcze wam się odechce ze mnie śmiać. Pokazać wam sztuczkę? Patrzcie na to. Trzyma się sama, o tak. Co? Jak to działa? A tak, to magia. A teraz, Ale pycha.
Let's go!
Twoja kolej. Dobra, mam tak dużo kulek. Spróbujmy zjeść garść na raz. Jakie pyszne. Nigdy nie jadłam tak dużo Maltesers. Zwykle jadłam małą porcję, a tu mam całe wiadro. To by tyle zjadł. Monika, bądź ostrożna. Takiej dużej porcji Maltesers na pewno nikt jeszcze nie jadł. Wow, Monika, już wszystko zjadłaś. Teraz kolej Nicole. Britney, co tam wymyśliłaś? A wiadro na głowę Moniki? No nieźle. Ej, przestańcie. O, patrzcie, co mam w buzi. Ale fajnie. To przycisk subskrypcji. Moi drodzy, subskrybujcie kanał i klikajcie dzwoneczek. Oglądajcie nasze filmiki jako pierwsi. Dobra, już. Muszę wytrzeć czekoladę z twarzy. Nicole, spróbuj swoich Maltesers. Dobrze, wyglądają świetnie. Spróbujmy. Wow! Maltesers są tak ogromne, że można się najeść kilkoma kulkami.
Nice.
Bardzo mi smakują. O rany, to potrwa wieczność. Britney, wpadłam na pomysł. Tylko cicho. Podgrzejmy trochę kulki Nicole. Użyjemy palnika. Wow, jaki potężny. Podgrzewamy. Zaraz się stopią. O, mój prank się powiódł. Trzeba wiać, póki Nicole nie zauważyła. Kiedy Nicole się dowie, będzie bardzo zaskoczona. Co się stało z moimi Maltesers?
Oh yeah.
Dlaczego wszystkie kulki się stopiły? No dobra, mam rurkę. I przez rurkę wypiję to wszystko. Tak jest nawet fajniej. Jakie to pyszne. Mam pomysł. Pooglądam sobie TikToka. Uwielbiam te krótkie filmiki. O rany, teraz to potrwa cały tydzień. Co by tu zrobić? Niech pomyślę. Wymyśliłam. Podłożymy jej bombę. Trzymaj, tylko ostrożnie. Jesteś geniuszem, Britney. Wsadzę ją do czekolady. Lepiej się ukryjmy. Ciekawe, kiedy Nicole zauważy bombę. O, zauważyła, ale jest już za późno. Jestem w czekoladzie, to przez was. Ale nie będę się denerwować. Mam na sobie pełno czekolady i tak ją zjem.